Siemanko, witajcie na moim kanale i dzisiaj nie jest zbyt fajnie, szczególnie dla mnie, bo ktoś wysadził nam całą wioskę. Zobaczcie, cała wioska jest zniszczona, strasznie laguje, bo to, wiecie, wybuchów tu pełno było. Z tego wszystkiego nawet jeszcze odcinków nie było, bo wysadzili mi zanim wrzuciłem te wszystkie odcinki. Zniszczyli nam sąd, zniszczyli nam naszą mięsiarnię dla Davida Schwimmera. I pewnie mi się wydaje, że oni chcieli odkryć bazę, bo tam jest odkryta nasza baza. I zaraz pójdę to zbadać, ale zobaczę też nasz domek, tam było iglo z tyłu, tego też nie wrzuciłem. Zrobiliśmy sobie pole do uprawiania, zniszczyli nam cały domek, wszystkie itemy też tam wybuchły. I ja dlatego chcę sprawdzić, czy nasza baza ucierpiała. Dobra. Zobaczymy za chwilę. Ja tutaj poprawię głośność, chwila. Okej, głośność mam już poprawioną. Chwila. A dobra, bo jak ja mam włączone nagrywanie, to coś mi nie działa, nie wiem, o co chodzi. Yy, dobra. Tutaj była nasza tajna baza, ale to była taka podkucha, bo tutaj tak naprawdę nie było naszej tajnej bazy. Już bym nie zrobił na... Ja tu z cztery bloki, pięć, no to bym nie zrobił bazy na pięciu blokach w dół. Taka nasza tajna baza. Czemu ona jest odkryta? Patrzcie. Ja ją tutaj przemieściłem. To było na jednym z odcinków. Tutaj się wchodziło. Tam, yy, tam jest dźwignia. Ją się wciskało. Tutaj się wchodziło. Tutaj się potem zamykało. Yy. No i dobra, no i zobaczmy. Baza chyba nie ucierpiała. O Jezu. I będziemy musieli się chyba przeprowadzić, bo nie, nie wiem, czy będę już to odbudowywać. Zaraz, co możemy wziąć? Na pewno weźmiemy szlam trochę. Co możemy jeszcze wziąć? Nie mam nic takiego. Nie. Złoto by się przydało. Albo coś do odbudowywania. Kilof mamy, miecz mamy, siekierki nie mamy. No. To jest chyba pusto, no. Dobra. Może dobra, nic nie będzie. Tutaj też był odcinek, jak robiliśmy saunę sobie. Sauna nie ucierpiała. Był też odcinek w ogóle, jak robiliśmy tą całą bazę. Yy, tutaj zobaczmy sobie nasze pandy. Nie wiem, kurczę, bo mam... Gdzie jest ta? Mam brązową? Yy, wydawało mi się, że mam brązową pandę, ale nie ma. No dobra, to zobaczmy, co, co tutaj w naszej komnacie jest.
Myślę, żeby to rozkopać zaraz. Fortuna dwa. Fortu- o, Fortuna. O, siekiera nam się przyda. Yy, siekiera, Fortuna dwa. No w sumie jakbyśmy chcieli naprawiać sobie narzędzia. Spoko. Bloki. Będziemy przemieniać na bloki, żeby nie marnować miejsca. Wiecie, o co chodzi. Yy, jedzenie będę potrzebować. Yy, co jeszcze? Jakieś bloki. Możemy sobie wziąć dwa staki. No i tak, no i będziemy musieli to wszystko teraz przemieniać, to co mamy. Yy, żelazo weźmiemy. Proch strzelniczy. Wiem, prochu się nie da przerobić. Yy, dobra. Co ty, co my tutaj możemy zrobić? Ok. Przemieniamy. Jeszcze pozostałe bloki. Ojej, no ja mam tam całą skrzynkę złota. A w domku miałem pełno skrzynek, wszystkie itemy straciłem, nawet pieska straciłem. Dobra. Teraz trochę... Co? Nie wiem, czekajcie. Ja chcę zobaczyć, ile to miejsce zajęło. No spoko. Mało. No ale co z tym chodzi? No dobra, bierzemy tak te żelazo, ja nie będę tutaj czasu marnować. Yy, no jel, ale szybko rozwala ten kilof, ja w ogóle zapomniałem, jak on szybko niszczy. Yy, redstone, nie, redstone'a nie będziemy brać, bo redstone yy, nie jest aż taki przydatny, a redstone jest częsty po prostu i łatwo go dostać, zdobyć. No i go nie będziemy brać, ale te tutaj weźmiemy sobie, ja na, na suficie nie, nie mam nic. <clears throat> Tutaj teraz. Bierzemy te diaksy, bierzemy złoto, bierzemy irona, bierzemy tutaj i złoto, o nie, dobra. Bierzemy je, ale ja muszę się jeszcze mieć miejsce na jedzenie, kurczę, no. Ej, no co to jest za bug? Chwila, co jeśli byśmy tak zrobili? Pyk. Dobra, coś się, nie wiem, coś się zbagowało. Tutaj. Dobra, ile nam, ile nam to wystarczy? Cyk. Jeszcze jest dobre trzy.
Idealnie, trzy. No dobra. To to pomieszczenie już jest po... O! To musimy wziąć. To jest rzadki blok. No w świątyni podwodnej można go znaleźć, ale wiecie. My mamy tutaj daleko od świątyni, naprawdę mega daleko. Pandę już zostawię, ale bambusa można wziąć. O, tą sadzonkę sobie tutaj... Tylko mi pandy tego nie zabierzcie. Ej, coś przerywa ta głośność, bo ja słyszałem. Um, no dobra, no to jeszcze jedzenie. Bo jedzenia, wszystko co miałem u góry to było jedzenie i już go nie ma. Ej, no serio, gdzie ja mam jedzenie jakieś? Ja nie mogę, jedzenia nie mam. Tajna baza, no normalnie super, gdzie w nic w niej nie ma. Ech, no dobra. Ale ktoś mi zabrał, bo te dwie skrzynki nie były puste, czyli ktoś odkrył tą bazę. Ale nie odkrył tamtego tajnego miejsca na nasze pieniążki. Wiecie, co nam się jeszcze przyda? Tutaj jest. To sobie zniszczymy. To snajmowego pistona. Dobra. No i co teraz? Bo ja już tutaj jestem po prostu w szok, że ja wchodzę na mapę, chcę sobie nagrać odcinek i widzę coś takiego. Nawet ile ja mam jedzenia? sześćdziesiąt marchewek, pięćdziesiąt dwa ciastka i dwanaście tych, co to jest, arbuzów jakichś ze złotem. Yy, no nie wiem, w każdym razie... Aha. Nie, koniku! Jak mi koń zginie! Kurde, nie wchodź w to. Koniku, nie, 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 nie umieraj, nie umieraj. O, dobra. Chwila. Dobra, to sobie jeszcze zniszczymy. No dobra, no i gdzieś pojedziemy. Tylko jeszcze sam nie wiem gdzie. Musimy gdzieś sobie zbudujemy nowe miasto. Znajdę jakąś super wioskę. Tu było tyle planów. Nawet połowa życia mu nie zeszła, no to super. Yy, zbudujemy sobie wioskę, w sensie, że znajdziemy wioskę, yy, w niej zamieszkamy. Zrobimy tam mury obronne, zrobimy jeszcze lepszą tajną bazę, która będzie dużo głębiej. Yy, no i tak to ogólnie będzie wyglądać. Yy, zrobimy tam, tak jak mówiłem, tajną bazę, zrobimy mury, zrobimy sobie super wielką chatę. Super wielką. Ta tutaj to będzie niczym w porównaniu do tej nowej, gdzie teraz tam.
Udamy się bardzo daleko, bardzo naprawdę. I zobaczymy, jak to będzie. Yy, więc dlatego zostawcie suba, łapki w górę. Yy, nie zapomnijcie o dzwoneczku, bo mogą was przegapić ciekawe odcinki. Nie, nie mówcie, że tu jest kanion. Dobra, było blisko. Ej, no co jest? Dobra, to tutaj. Da się? Da. No jak te drzewa mi przeszkadzają. No i tak, no i pewnie zobaczymy się w nowym odcinku, kiedy już będę szukał tej wioski od zera. Może trochę sobie pozbieram tam już, wiecie, jako yy, trochę, trochę w ogóle surowców, bo nawet drewna nie mam. Mm, dobra, gdzie teraz? Już się zgubiłem. O, dobra. To tam cały czas na prost będziemy jechać i zobaczymy, będziemy szukać różnych wiosek i ta, która będzie najbardziej nam odpowiadać, to ją weźmiemy. Yy, dobra. Trochę jeszcze sobie pojeździmy, może coś odkryjemy nowego, a potem już chyba zakończę odcinek, no bo to nie jest zbyt wesoły. I już te drzewa mnie denerwują. Jak... Nie no, spadłem z konia. Ja zapomniałem, że konie nie pływają. Chodź tu. On je marchewki? No chodź tu. Nie wiem, czy on je marchewki. Zapomniałem już. A jak nie, to i tak wiadomo, że do mnie przyjdzie. I piesek, jelny piesek mi zginął. A no dobra, no to on chyba nie, nie jada marchewek. No dobra, no to jedziemy dalej. Yy, tak jak mówiłem, zrobimy sobie mury obronne, ale kto mi w ogóle wysadził to, to moje miasto? Było tak ekstra, tam była taka super mięsiarnia dla Davida Schwimmera, no ale coś nie wypaliło. Yy, poszukamy sobie wioski, zrobimy tajną bazę, domek sobie super zrobimy. Yy, no i będziemy więcej z kolegami grać w Minecrafta niż teraz, bo teraz chyba ani razu. Te rzeki też mnie już denerwują. Będę jechał przed siebie. No i co? No i widzimy się w następnym odcinku. Elo!